Cześć! Tym razem zabieram Was na wędrówkę po Madagaskarze. Jakie panują tu zwyczaje, jak wygląda pod wodą? Sami ocencie. Zapraszamy do filmu.
W listopadzie tego roku spełniliśmy jedno z naszych największych podróżniczych marzeń. Wybraliśmy się na wyprawę turystyczno-nurkową na Madagaskar. Madagaskar to miejsce, o którym mówi się, że jest ostatnim zakątkiem dziewiczej przyrody na Ziemi. W ciągu kilkunastu dni przeżyliśmy niezapomniane chwile, odkrywając zarówno podwodny, jak i lądowy świat tej magicznej wyspy. Naszą przystanią było Nosy Be, malownicza wyspa na północnym zachodzie Madagaskaru. To miejsce, które od razu skradło nasze serca. Białe plaże otoczone palmami, ciepłe turkusowe wody Oceanu Indyjskiego i spokojna atmosfera. To wszystko sprawiło, że czuliśmy się jak w raju. Głównym celem naszej wyprawy było nurkowanie. Madagaskar zdecydowanie nie zawiódł naszych oczekiwań. Wykonaliśmy kilkanaście nurkowań na okolicznych rafach, które zachwyciły nas swoją różnorodnością. Pod wodą czekał na nas fascynujący świat. Przepływaliśmy obok żółwi morskich, podziwialiśmy majestatyczne manty oraz spotkaliśmy rekiny. Mieliśmy szczęście obserwować humbaki, przepiękne ssaki, które pojawiły się w naszej okolicy. Zaś eksploracja wraków dodała nuty tajemnicy do naszej podwodnej przygody.
Nurkowanie to tylko część naszej wyprawy. Poza wodą mieliśmy okazję odkrywać wyjątkową przyrodę Madagaskaru. Spotkanie z lemurami było jednym z najpiękniejszych doświadczeń. Ich ciekawość i energia były niezwykle zaraźliwe. Widzieliśmy węże, krokodyle i wiele innych zwierząt, które można spotkać tylko w tym zakątku świata. Zwiedzaliśmy też lokalne wioski, poznając kulturę i życie mieszkańców. Każde miejsce, które odwiedziliśmy, było pełne kolorów, dźwięków i zapachów, które na długo pozostaną w naszej pamięci. Oczywiście nie zabrakło chwil na relaks. Spędzaliśmy czas na plaży, ciesząc się ciepłym słońcem i spokojnym szumem oceanu. Wieczory zaś upływały nam na podziwianiu zachodów słońca i rozmowach przy blasku gwiazd. Madagaskar okazał się miejscem pełnym kontrastów, piękna i magii. To była podróż, która pozwoliła nam oderwać się od codzienności. Podróż, która pozwoliła nam zanurzyć się w naturze i zbliżyć do jej niesamowitego bogactwa. Jeśli podobał Ci się nasz film, chcesz z nami zwiedzać świat, to zapraszamy do kontaktu. Tymczasem zachęcamy Cię do subskrypcji naszego kanału. Cześć i do zobaczenia.